Jechaliśmy przy, przy okazji innej interwencji, tak? I pan był świadkiem, który mieszkał obok i zobaczył Straż Miejską i postanowił nas zawiadomić, że tutaj przejeżdżał. Zobaczył, był tu jeden piesek i zobaczył już drugiego pieska, który był już zamarznięty, tak? Dzień wcześniej ten piesek jeszcze żył. Przyjechał na następny dzień, widzimy to, co jest, tak? Także zgłoszenie było od świadka bezpośredniego tutaj, który jest z nami. Tak, czekamy na nas na policję i składamy zawiadomienie do prokuratury.
Normalne zgłoszenie o przestępstwie będzie.
Tak. Mhm.
No, dzwoniliśmy na policję.
Teraz przyjadą,
Tak, zaraz przyjdzie policja.
Przyjadą.
jest tą linę, a tam jest ta suczka zamarznięta, przykryta.
Ona była tutaj przywiązana na czymś takim. Nie wiadomo, co to jest, bo to jest jakiś kabel, o, wiązany. To jest coś takiego. Ona tu była przywiązana.
Mhm. A gdzie jest ten psiak?
Tu jest widełka.
A psina jest tutaj.